Rozdział 21. Jesus Chrystus, gałązka z pnia Jessego, będzie panował w sprawiedliwości. Poznanie Pana napełni ziemię. Pan podniesie chorągiew i zgromadzi Izrael. Porównaj z rozdziałem 11 Izajasza. <clears throat> Gałązka z pnia Jessego wyrośnie, latorośl z jego korzenia zakwitnie. I spocznie na nim duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch poznania i bojaźni Pana. I da mu zrozumienie w bojaźni Pana. Nie będzie on sądził według tego, co oczy widzą, ani wyrokował według tego, co uszy słyszą. W sprawiedliwości przyzna prawo biednym, w prawości umie się za łagodnymi ziemi. Rózgą ust swoich porazi ziemię, a tchnieniem warg swoich uśmierci niegodziwych. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk będzie przebywał z owieczką, pantera legnie obok koźlęcia, cielę z lwem młodym razem paść się będą, a małe dziecko prowadzić je będzie. Krowa z niedźwiedzicą paść się będą, młode ich razem legną, a lew wół jeść będzie słomę. Niemowlę bawić się będzie przy kryjówce żmij, a dziecko włoży swą rączkę do legowiska węża. Zła ani krzywdy wyrządzać nie będą na całej świętej mej górze, bo jak wody wypełniają morza, tak poznanie Pana napełni ziemię. Tego dnia korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego inne narody zwracać się będą, a miejsce pobytu jego będzie pełne chwały. Tego dnia Pan podniesie po raz drugi rękę, aby odzyskać całą resztkę swego ludu z Asyrii, Egiptu, z Patros, z Kusz, z Elamu, z Szinearu, z Hamat i z wysp na morzu. Podniesie chorągiew dla narodów i zgromadzi wygnańców Izraela. Pozbiera z czterech stron świata rozproszonych z Judy. Wówczas ustąpi zazdrość Efraima i ciemiężcy Judy ulegną zagładzie. Efraim nie będzie więcej zazdrościł Judzie, a Juda nie będzie więcej nękać Efraima. Napadną ku zachodzie na szranki Filistynów i razem złupią mieszkańców na wschodzie. Na Edom i Moab rozciągną swą władzę i synowie Amona będą im ulegli.
Pan osuszy odnogę Morza Egipskiego gwałtownym podmuchem, potrząśnie ręką i rzeką i rozdzieli ją na 7 odnóg, że można będzie ją przejść w sandałach. Utworzy się droga dla resztki jego ludu, która przetrwa wygnanie w Asyrii, podobnie jak było to dane Izraelowi, kiedy wychodził z ziemi egipskiej. Rozdział 22. Ludzie będą chwalić Pana i będzie On pośród nich. Porównaj z rozdziałem 12 Izajasza. W tym dniu powiesz, będę wychwalał Cię, Panie, mimo że rozgniewałeś się na mnie. Twój gniew się uśmierzył i pocieszyłeś mnie. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Będę miał ufność i nie będę się lękał, bo mocą moją i pieśnią moją jest Jahwe. On stał się moim zbawieniem. Z weselem wodę czerpać będziecie ze zdrojów zbawienia. I powiecie w owym dniu: chwalcie Pana, wyzywajcie Jego imienia. Wzywajcie Jego imienia. Pana. Jego dzieła rozsławiające pośród narodów głoście i chwalebne jest imię Jego. Śpiewajcie Panu, bo dokonał wielkich rzeczy. Niech to będzie wiadome na całej ziemi. Wznoście okrzyki i wołajcie z radości, mieszkańcy Syjonu, bo wielki jest pośród was święty Bóg Izraela.